Cześć, Tomek Garbacewicz z tej strony, fizjoterapia i sport. Krótki i szybki odcinek na temat torbieli podkolanowej zwanej cystą czy torbielą Bakera. Gangliony czy cysty w naszym ciele potrafią pojawiać się w takich rejonach jak właśnie nadgarstek lub dół podkolanowy w reakcji na przeciążenie danego rejonu, a przeciążenie następuje wobec słabej siły mięśniowej. To tak w skrócie. Zajmiemy się dzisiaj kolanem i dołem podkolanowym. Jeśli z jakiegoś powodu czujesz brak możliwości pełnego zgięcia w swoim kolanie lub po prostu czujesz, że w dole podkolanowym siedzi jakaś piłka, bo tak często pacjenci określają ten problem, być może właśnie jest tam jakaś torbiel czy cysta, więc dobrze by było, żebyś wiedział, co z tym możesz zrobić. Oczywiście poza konsultacją u fizjoterapeuty, który może określić ten problem w ten sposób, że Twoja autoterapia w domu, czyli to, co możesz zrobić sam, niekoniecznie pomoże Ci na tyle, żeby zażegnać całkowicie problem, ale podam Ci pewien krótki, łatwy element, gdzie na pewno będziesz mógł sobie zwiększyć komfort w odczuwaniu swojego stawu kolanowego. Potrzebne jest do tego stanowisko, gdzie będziesz mógł sobie usiąść na blacie oraz piłki. Mam tutaj przygotowane dwie piłki w różnych wielkościach. To jest bardzo twardy kauczuk, którego jakby nie da się zgnieść, więc o taką piłkę nam chodzi. Tenisowa może być trochę za miękka. Ta ma 6 cm średnicy. Tutaj mam drugą piłkę, 12 cm średnicy. W zależności od tego, na czym będziesz siedział. Ja mam tutaj akurat miękki stół, Ty powinieneś siedzieć na blacie twardym, tak aby właśnie tą piłkę, szczególnie mniejszą, poczuć troszeczkę bardziej w tkankach. A więc usiądź sobie w ten sposób, że całe Twoje udo siedzi na blacie. I teraz tą piłeczkę podłóż sobie pod udo. Na razie z tej strony trochę bardziej zewnętrznej. Uciśnij trochę rękoma i sprawdź, czy jeśli poruszasz lekko w bok, czy pod piłką jest tylko ucisk, czy ból. W reakcji często na te torbiele nasz mięsień dwugłowy, czyli właśnie tutaj od strony zewnętrznej, będzie bardzo często nadmiernie napięty, będzie ograniczał pełny wyprost w kolanie, będziesz być może chodził na lekko zgiętym kolanie, więc ten rejon wtedy będzie bolesny.
Jeśli nie, przesuń w kierunku biodra, sprawdź ponownie i zobacz, czy to boli. Koncentrujesz się na miejscach, które po prostu bolą, są twarde, są po prostu tkliwe na ucisk. Zostań w takim miejscu, uciśnij, poczekaj, aż ta piłeczka troszeczkę spenetruje Ci jakby Twoje tkanki. Ma być to punktowy masaż głęboki i masz doprowadzić takim uciskiem do tego, że ten ból po prostu powoli się rozpływa. Dodatkową techniką może być lekkie przesuwanie jakby w poprzek włókien. Technika numer 1, technika numer 2. Zostajesz w miejscu bolesnym, lekko możesz uciskać rękoma w kierunku do podłoża, plus wyprost nogi w kolanie, co dodatkowo zrobi nam tak zwany masaż funkcyjny, czyli powyciąga tkankę, która jest uciskana pod spodem. Opracuj w ten sposób wszystkie bolesne miejsca, również po linii wewnętrznej uda, również sprawdź na środku. Jeśli ta piłka by była za mała, spróbuj z większą. Technika jest ta sama. Opracuj po prostu swoje udo, jego ścianę tylną. Druga rzecz, to już bardziej rękoma. Możesz postawić sobie nogę zgiętą i tutaj w dole podkolanowym, jak wsadzisz dwa kciuki, zobacz, czy jak tu przejeżdżasz, czy nie ma nic napiętego, czy nie ma niczego napompowanego. Spróbuj delikatnie również rozmasować ten rejon, powiedzmy tak dobocznie, przesuwając lekko zagłębione palce. Postaraj się, aby każdy taki rejon, który jest bolesny na ucisk, zniwelował po prostu swoją tkliwość. Być może zajmie to kilka minut. Postaraj się, to bardzo często pomaga i to jest coś, co też powtarzamy podczas wizyty z pacjentem i pokazujemy mu właśnie takie zadanie domowe. A więc krótki sposób na to, aby ta torbiel miała się gdzie wchłonąć, plus oczywiście ćwiczenia, no ale to już jest jakby dodatkowa konsultacja, którą trzeba wykonać, aby określić, jakie ćwiczenia potrzebne są Tobie, aby ta torbiel nie występowała w przyszłości. Pozdrawiam serdecznie, koniecznie daj komentarz, czy to ćwiczenie Ci pomogło i czy czujesz większą swobodę w kolanie. Pozdrawiam, do następnego filmu.